W każdej szklance wody, którą pijesz, mogą unosić się dziesiątki tysięcy cząstek mikroplastiku. Są tak małe, że ich nie widzisz, ale twoje ciało już je wykrywa. Najnowsze badania Uniwersytetu Gdańskiego pokazują, Bałtyk to jedno z najbardziej zanieczyszczonych plastikiem mórz na świecie. W polskich rzekach stężenie mikroplastiku jest nawet dziesięciokrotnie wyższe niż w Europie Zachodniej. A to dopiero początek. Każdego dnia do środowiska trafiają kolejne tony tworzyw sztucznych. System kontroli jakości wody w Polsce działa jak termometr sprzed wieku. Mierzy tylko to, co widać gołym okiem. Tymczasem mikroplastik nie jest uwzględniany w rutynowych badaniach. Nie ma obowiązujących norm. A jego długoterminowe skutki wciąż są badane. Mikroplastik w organizmie to bomba z opóźnionym zapłonem. Badania potwierdzają. Kumuluje się w narządach wewnętrznych. Może przenikać barierę krew-mózg. Przenosi toksyny jak metale ciężkie. I najgorsze, wciąż nie wiemy, jaki jest bezpieczny poziom narażenia. Rządowe programy? Większość kończy się na deklaracjach. Firmy wodociągowe? Badają tylko podstawowe parametry. Naukowcy? Mają ręce związane brakiem funduszy. W efekcie jesteśmy ślepi na plastikową epidemię. Dopóki system zawodzi, musimy działać sami, bo czysta woda to prawo, nie przywilej.